I tak Państwa nie widzę, bo nie mam okularów, ale zaraz ubiorę, to będę widział. Proszę Państwa, spotkaliśmy się w niezwykłej przestrzeni, w której bywam dosyć często. Niektórzy mówią, że za często, to jest przesada oczywiście. I spotkaliśmy się na wieczorze poezji. To jest też niezwykłe, bo zwykle ludzie, tak jak pisała Wisława Szymborska, lubią poezję, ale lubią tak jak rosół i to tylko niektórzy. Nie, że rosół, ale że poezję. Ja muszę powiedzieć, że jestem przyjacielem Roberta Kowalskiego, ale jestem przyjacielem też człowieka, który jest spełniony w miłości, nie tylko małżeńskiej, ale Gosiu, nie martw się, nie chodzi o nic takiego, co mogłoby cię urazić. Otóż on kocha poezję i z wzajemnością. Ja jako człowiek, który zajmuje się literaturą jednak i nawet trochę zawodowo zajmuje się literaturą od ponad 25 lat, mogę powiedzieć, że znam wielu poetów, którzy piszą, bo chcą dostać nagrodę, chcą dostać stypendium, marzą o Noblu, chcą zostać Miłoszem bis albo Szymborską bis, jak są kobietami. Muszę powiedzieć, że to mnie strasznie u Roberta ujmuje. Otóż to jest człowiek, który kocha poezję, kocha pisać poezję, kocha słuchać poezję i to, co pisze, jest autentyczną poezją, jest pisaną poezją na przykład gdzieś tutaj w Spencerze, nie cyzelowaną po to, żeby krytycy literaccy docenili, żeby znaleźć się w podręczniku. To jest jego taka wewnętrzna potrzeba. Uważam, że to jest strasznie fajne, ponieważ być może to jest, dobra, moja wada, zbyt wielu spotykam ludzi, którzy piszą poezję z innych powodów. Być może oni dostaną nagrody, być może oni dostaną stypendia. No tutaj w przypadku Roberta ze względu na wiek byłoby trudno o stypendium, ale niczego nie wykluczajmy. Natomiast chcę Państwu powiedzieć, że kiedy Robert przeczytał mi parę takich swoich wierszy, to wymusiłem na nim, żeby mi dedykował te wiersze. To jest oczywiście niezręczne, ale wiecie Państwo, wreszcie w historii literatury zostaje wszystko to, co zostało. Czy zostało wymuszone, czy nie, to już zupełnie inna sprawa. Ja myślę, że jeżeli czegoś w życiu ludziom brakuje, to właśnie takiej niewymuszonej poezji, nie poezji aktualnego laureata znanej nagrody, nie poezji klasyków, chociaż bardzo Państwa zachęcam do czytania klasyków i cytowania klasyków. Na przykład dlaczego poet <laughs> Słowacki wielkim wieszczem był, to jest dobre pytanie i to też jest klasyka. Ale właśnie takiej poezji, no właśnie, takiej jak gdyby takiej na luzie. Takiej na luzie. Ja mam taki wiersz, który Powinien być przeczytany i nie ja go mam przeczytać, bo to jest wszystko <laughs> oczywiście w scenariuszu, ale przeczytam go Państwu. U Frycka na Père Lachaise. Wreszcie Chopin, który nie gra. Wreszcie pogadamy. Bardzo mi się to podoba, a teraz przeczytam dwa wiersze, które są mi bliskie, powiedziałbym, i kulturowo, i poetycko, i filozoficznie. Nie wiem, czy mogłem wybierać ze wszystkich, ale cieszę się, że nikt inny ich nie wybrał, bo to znaczy, że oferta poetycka Roberta jest tak szeroka, że każdy znajdzie coś.
Nie, po prostu ty wybrałeś pierwszy.
Tak, no dobra, no. Dziękuję. To też świadczy o randze naszej przyjaźni. Posłuchajcie Państwo. I bardzo mi się to też podoba, bo to w przypadku Roberta to nie jest maniera, kiedy on pisze, że w ekspresie Katowice-Warszawa 20 grudnia 2012 roku, to znaczy, że to tam wtedy napisał, a nie na przykład napisał, że coś stworzył na wyspie Zanzibar, tylko dlatego, żeby podkreślić, że był na wyspie Zanzibar, a był. Tytuł wiersza Owoc jabłoni. Świat pojawił się w latach 60. minionego stulecia. Wkrótce spotkałem pierwszych ludzi. To nie był Adam, dziewczyna też nie Ewa, choć natrętnie wciskała mi w dłoń nadgryziony owoc jabłoni. Zeusa, Buddę, Jezusa poznałem później od futbolu. Nadal gram w niebo i piekło, przemierzam księgi. Wczoraj, pośród pałacowych szeptów, perystolu pod katedrą w Splicie rozmawiałem z Dioklecjanem. Spotkaj się z Nazarejczykiem, rzekł. Kiedyś zawładnął mną, cesarzem, więc go odrzuciłem. Chcę od razu sprostować jakiekolwiek podejrzenia, czy odrzucić podejrzenia, że Robert pisał ten tekst pod wpływem jakichś ziół, które pozwalają mu rozmawiać z cesarzami. I drugi wiersz. Mam zapisaną stronę, więc przeczytam. Też o Splicie i myślę, że tytuł tego tomiku, Rachunki podróżne, jest naprawdę świetny. Nie dlatego, że on jest tak chamsko postmodernistycznie zrobiony, że rachunki i różne i podróżne i tak dalej. Nie, nie, nie. Nie, to są rachunki podróżne. Ja tam byłem, nie mówię, że miód i wino piłem, ale posłuchajcie Państwo. Tytuł wiersza Nie dziwię się Dioklecjanowi. Zresztą Cesarz dobrze wiedział. Wzniósł dom, pałac poklasku władców, agorę zachwytu gawiedzi. Co tam Rzym pogubionych dróg? Stąd odprawił cesarstwo, tu nie wpuścił Chrystusa. Split dziś, staruszek dioklecjański mur, nie pęka pod naporem pleców i myśli. Cierpliwie liczy kolejne krople smoktowicy, powoli znikające w ustach. Marmurowym spojrzeniem chłodno przyjmuje zapis upadku kolejnego cesarstwa. To są moje dwa ulubione wiersze, ale wszystkie inne są na tym samym poziomie, tylko tyle, że i pozostali goście będą mieli okazję, może nie wszyscy, ale część pozostałych gości będzie miała okazję przedstawić swoje ulubione. Dziękuję i zapraszam na spotkanie z miłośnikiem poezji w miłości odwzajemnionej Robertem Kowalskim.